Siema, z tej strony i Artent.
Ellano.
Postanowiliśmy, że zaczniemy nagrywać e, Let's Play Assassin's Creed Brotherhood.
Postanowiliśmy, że nasze odcinki nie będą trwały dłużej niż... Znaczy nie, sorry, błąd. Że przerwa między nagrywaniem naszych, wrzucaniem naszych odcinków nie będzie trwała dłużej niż tydzień. Czyli mniej więcej będziemy wrzucać co sobotę, co niedzielę odcinki.
Ta, limitu na YouTube nie mamy, także filmiki mogą być dłuższe niż piętnaście minut, ale raczej nie będą dłuższe niż piętnaście minut, gdyż po prostu mamy słaby internet i wiecie, nie mamy jak wrzucać tych filmików. A więc może wejdźmy do gry.
Tak.
Credo che nessuno a questo mondo si aspetti di svegliarsi un mattino e
Teraz będzie krótka historia całego Assassina.
Ta.
Od Assassin's Creed
ritrovarsi nel bel mezzo di una guerra fra
My
jeden przez...
due organizzazioni segrete.
mamy włoskie dialogi, od razu wam mówimy, a...
Non io, ma è come
A, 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 a.
A napisy są polskie.
<laughs> Dokładnie.
Tanto ci sono i Templari, meglio noti al giorno d'oggi come Postergo
Gdyż gra ta po włosku ma atmosferę jakąś taką, a po, po angielsku to marnie wygląda.
Tak. To jest taka obskurna, angielski jest taki płytki, że o Jezu.
Vogliono controllare ogni cosa.
Ta, dokładnie.
Politica, economia, tecnologia.
Tutaj właśnie teraz mamy jeszcze...
Ty patrz, może cię twoja nauczycielka od angielskiego właśnie ogląda.
Non si fermeranno finché non ci avranno soggiogato.
<laughs> Tak.
Letteralmente. Contro di loro si battono gli assassini, un gruppo votato alla difesa del libero arbitrio dell'umanità.
Tutaj mamy teraz historię jeszcze Assassin's Creed jeden. Tu jest główny naczelny wódz Assassinów. To już jest Assassin's Creed dwa.
Io sono nato nella confraternita.
A tutaj wypalą mu coś na palcu.
Alcune settimane fa i Templari mi hanno
O, jednak nie było tego pokazać.
No nie... Nie przedstawione.
Patrz, zrobiłem spoiler z Assassin's Creed dwa.
Mi hanno legato a una macchina e costretto a lavorare per loro.
Uuu, okrojona wersja.
La chiamano Animus. È lì che ho passato gran parte del tempo.
A tu jest tam szalony doktorek. To jest nasza koleżanka w grze Assassin's Creed dwa, przynajmniej tutaj była.
A rivivere i ricordi dei miei antenati, a scoprire vite intere racchiuse nel profondo del mio D N A.
To jest cały zamek z Assassin's Creed jeden Assassinów.
Prima ho ripercorso la vita di Altair ibn Lahad, un assassino delle crociate.
Dokładnie.
I Templari volevano trovare qualcosa chiamato frutto del
I
Jak już mówię.
vento, un antico manufatto in grado di piegare chiunque al loro
dziadek z jabłkiem,
Tak, to jest ostatni epizod.
volere.
które świeci.
To jest ostatni epizod gry Assassin's Creed
Pensavano di aver ottenuto quello che stavano cercando.
I ziemia.
jeden.
Lì hanno deciso che ero diventato inutile.
Ziemia. Osobiście przeszedłem pierwsze dwie części, trzeciej nie przeszedłem, także gram od zera z wami.
Ma Lucy mi ha salvato. Lucy, quando tutto sembrava volgere al peggio, si è rivelata un
Dobra, nie chwal się.
Artent już przeszedł tą grę Assassin's Creed trzy, znaczy nie trzy, tylko Brotherhood.
assassino e mi ha aiutato a fuggire. Speravo che fosse la fine delle mie disavventure, ma eravamo solo all'inizio.
E, chciałbym też zauważyć, że Assassin's Creed trzy jest już w planach i z tego co wiem, y, to wyjdzie w roku dwa tysiące dwunastym.
Sono ritornato nell'anima. Ora sto rivivendo i ricordi di Ezio Auditore da Firenze, un mio antenato del Rinascimento,
No jakby nie patrzeć, mamy dopiero maj dwa tysiące jedenasty, także już ra- raczej w żaden sposób nie zdążą go
I to
alla ricerca
zrobić.
jest przystojniak Ezio Auditore,
della via da seguire. Grazie all'effetto osmosi sto diventando un assassino non soltanto di nome. Mi tornerà comodo, visto che i Templari vogliono ridurci tutti insieme.
który miał rozpiętą koszulę.
Osobiście uważam, że Assassin's Creed jeden był po prostu, fabuła była tak
Ci hanno trovato. Hanno fatto irruzione nel nostro
Denna!
denna, że o Boże,
rifugio, ora siamo in cerca di un posto sicuro.
A czy ona
normalnie tylko
Solo che non c'è e il tempo stringe.
była płytka?
<laughs> tam cała fabuła opierała się głównie na tym.
Mi chiamo Desmond Miles e questa è la
Cicho, patrz, bo on kończy rozmawiać.
Tak, teraz będzie tego, potem skończę ten wątek.
Nie wiem w ogóle, co on mówił, nie czytałem tych napisów, gdyż nie lubię czytać.
Tak, to jest zbyt trudne dla nas.
Szy... Y, ale... Nie, kur... Jak ty masz na nick?
<laughs> Jak ty masz na nich?
<laughs>
E, ja, ja się zwię Ellano.
E, Ellano, słuchaj, czy ty umiesz w ogóle czytać?
Nie. Pisać mnie ledwo nauczyli. Czytać już za trudno było.
Ale patrz, jak on wymachuje tym mieczem.
Tak, tutaj zaraz zas zaatakuje.
Ale już go kopnął.
Zaraz nas zaatakuje, tak. Tu jakiś tam czaruś Borgia.
Syn Cezary, tak.
Ceza- Cezary.
O, po rosyjsku to Kiesari. Jeżeli ktoś jest z ściany wschodniej Polski, może będzie wiedział.
Jak mnie od razu. Przywitł mnie tu Mario Auditore.
Tak, to jest syn naszego głównego wroga Assassin's Creed dwa.
I naciskamy przycisk jeden.
Rodrigo Borgi.
Tak. Ciśniemy go. Ciśnij.
Rodrigo Borgia był papieżem, także możecie sobie tam sprawdzić w Wikipedii nawet.
To jest autentyczny fakt. To jest fajna gra, gdyż są tu autentyczni ludzie.
Kilka rad technicznych. W Assassina gramy na padzie, nie na klawiaturze.
Tak, na klawiaturze jest dennie, gdyż nie można obracać klawiatury w sposób płynny za pomocą drążków analogicznych.
Na padzie.
I słońce. I fajny czworokąt. Z wykrzyknikiem!
Che succede?
Devo fare qualche verifica, torno subito.
Tutaj zaczynamy grę w tym momencie i to jest bardzo ważny i miły punkt tej gry, że...
Powiedz mi, czy ten filmik jest denny?
Filmik trochę tak, ale dobra. Ten filmik yy, nagrywamy pierwszy z naszej serii Let's Play. Nie wiem, nie, nie wiemy, ile odcinków będzie wszystkich.
Tak. I ładna pani, która jest w paski.
Patrz, ona ma złote oczy.
O Boże.
Ależ te oczęta są śliczne.
Desmondzie.
Artent, czy ty słyszysz, co ona powiedziała? Bo ja nie.
Kim jest Desmond? Nie rozumiem, proszę zaczekaj. Mam tyle pytań.
Ho così tante domande.
To jest dokładna końcówka gry Assassin's Creed dwa.
Uno, uno momento. Tak.
Zaczynamy dokładnie w tym samym momencie, gdzie skończyliśmy dwójkę.
Watykan, grudzień tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
Ale fajne logo!
Wow, ale chyba im zabrakło y, kolorów w Paincie, żeby je pomalować.
Patrz, już elektryczność, jakieś światełka są, a farby nie mieli? No patrz, no i, i wszędzie neony, i wszędzie neony.
I neony.
Toż to jest szesnasty wiek, ludzie.
I jak to się nazywa? Tiara? Pop, tiara papieska, którą zostawił Rodrigo Borgia.
Tiara. Tak. Płaszcz. To się nazywa płaszcz po polsku.
Da.
Patrzcie, szesnasty wiek, wszędzie są światła. Skąd tam się wzięły światła, ja się pytam.
Bo tam jest świetlik.
Nie lubię grać w coś, gdzie nie wiem, skąd się coś bierze.
Bo to jest głupie.
Głupie to jest denne.
Tak.
Bardzo lubię słowo denne. A zaraz będzie, to się dennie wciągało i o, i znowu światełka, i wszędzie jakieś lasery.
I czemu to się świeci, co?
O Boże, toż to jest magiczna moc.
Ciągnij. Nie dasz rady?
Za cienki w uszach jesteś, koleś.
I podłoga jedzie w dół.
O, i znowu światło, i wszędzie światełka. Jakieś...
A może teraz zróbmy taki let's play, jak to robią niektórzy na YouTube. A więc powiem teraz tak. A w tym momencie ściany zbliżają się do nas, jedna ściana się wysuwa z drugiej i stoimy w miejscu.
Ktoś do nas rozmawiać zaczyna.
Ar...
Nie, dobra.
Yy, ja jeszcze dodam od siebie, że architektura Watykanu była w szesnastym wieku, była po prostu zdumiewająco dobra.
Tak.
Dobra, jeżeli nie lubicie takich y, let's playów y, typu takich dennych, także tu czegoś takiego nie znajdziecie.
Podnie... Podnieca mnie ona. I fu! Wzrok orła! Chyba u ciebie. Ja mam zamiar robić tylko takie let's playe, w których będę mówił, że o, właśnie sobie skaczę. O, właśnie się złapałem za gzyms. O, właśnie sobie idę w prawo, do góry.
Jakby, jakby to widzowie nie mogli tego zobaczyć na ekranie, nie?
Dobra, domyślę się.
No.
Może sobie poradzę bez wzroku orła.
I wszędzie światła.
Bo to jest płyn fluorescencyjny.
W szesnastym wieku, tak.
Tak.
Już wszędzie to znajdę. Znowu światło.
Non credereste mai a ciò che ho visto, zio.
Mario!
To jest wuj Ezia.
Wujek Mario!
Prevedo resistenza.
Idź, Mario, ratować księżniczkę! Mario! A gdzie twoje czerwone wdzianko? O Boże! <laughs> Nie trafiłem.
Czy nie widzicie pewnego podobieństwa z Need for Speedem? Tam wszędzie były neony. I tu też są!
I z bara go! Nie da się go z bara pociągnąć. Nie lubię, jak się kogoś nie da z bara pociągnąć.
To jest głupie.
Płytkie.
Denne.
Assassini! Io vi punirà per i vostri crimini!
Assassini. Będziemy, będziemy starać się wam mniej więcej opowiadać przez całą serię.
Asasyna!
Yy...
Albo gadać o kotlecie schabowym.
O, kotlecie, tak.
Z ziemniaczkami.
Ale buraczki dzisiaj były.
Aaaa!
Tak. Ma.
I biegniemy.
Ale cenię.
Z bara ich! O, lubię to.
O ty, Żydzie, walnąłeś kapłana.
Ej, może nas Żydzi też oglądają, co? Może byś ich nie obrażał. Domyślam się, że tutaj trzeba iść. A czekaj, ja przeszedłem tą grę, to wiem, gdzie trzeba iść.
A malapena, la corazza ha fermato il suo attacco.
<laughs> Ja nie przeszedłem, także nie będę się wypowiadać, co teraz trzeba robić.
O, i dużo czerwonych ludziów.
To są kardynałowie.
Co ty nie powiesz?
A czemu oni mają takie duże kapelusze?
I z bara ich!
Jak Hanka Bielicka.
I z bara ich!
Proszę, wszyscy stoją się modlą, jacy pobożni ludzie.
Ty patrz, że mi się trochę Assassin zacina przez Frapsa. Nagrywamy Frapsem, żeby nie było miliona pytań.
Artent, ty nobie. Nie, nie poz- musisz pozwolić naszym widzom zadawać komentarze. Yy, pytania w komentarzach.
Dobrze. I walimy ich. Domyślam się, że trzeba ich walić. Tak, to jest świetny system walki.
Tak, na, jest dwa razy lepszy niż w Assassin's Creed dwa.
I na czym polega ten system walki? Że właśnie zabijam jednego po drugim.
I jest trzy razy lepszy niż system walki w Assassin's Creed jeden.
Zabijamy jednego po drugim. Aj, nie wyszło.
Buona questa!
I kontra. Fo!
Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie komentarze, wiadomości prywatne, subskrybujcie nasz kanał. Konkretnie to jest kanał Artenta, ja tam się nie tykam, ale wiecie, ja, ja, ja tu robię za takiego głupka.
O Boże, on mnie uderzył! Ej, czy ty jesteś nienormalny? Mieczem mnie bijesz?
Panie, przecież możesz mnie zranić.
O Boże, następny. Oni oszaleli.
Boże, jaki on jest brzydki.
Można go zabić, ale wtedy on wygląda jeszcze gorzej.
Wtedy on wygląda jeszcze gorzej.
Widzę, że już nagrywamy jakieś dziewięć minut. I zbara go! Eś, to nie udało się. A już wiem, kiedy skończymy ten odcinek, wiesz?
Ja też wiem.
Ty nie wiesz, bo ty nie przeszedłeś tej gry, a ja wiem. Oj Boże, przepraszam. Nie chciałem na ten budynek skoczyć. I ciągnąć. I dawaj go tam. Oj, ciebie nie, przepraszam.
Chcesz zabić swego wuja?
Chodź!
Bandyto! W gruncie rzeczy pierwszy raz widzę grafikę w tej grze. I, i stwierdzam, że grafika jest ładna, kolorowa.
Ale podoba ci się, nieprawdaż?
Może kolory może nie są zbyt żywe, ale jest ogólnie bardzo ładna grafika.
Fajna. Kolory nie są zbyt żywe. Czy ty myślisz, że te kolory nie są zbyt żywe? Zagraj sobie w Tibie. A Jezu.
Tam nie ma kolorów! Tam są plamy!
Teraz, te, teraz mnie milion osób zacznie jechać za Tibie. Chcą mi spalić dom. Bo powiedziałem, że w Tibii nie ma żywych kolorów.
Owinął ci dom papierem toaletowym.
I podpalą.
O Boże.
To straszne.
Obraziłeś Tibię.
Łap się! Fu. Udało się.
A mógłbyś zginąć.
A mógłbym. Ale nie zginę. Wiesz czemu? Bo jestem za dobry.
Czy ten pan chce ciebie zaatakować?
Nie wiem, ja go zaatakuję zaraz. I z Barago. A ja się z mieczyka chciałem powiedzieć. Kurczę, pociągnąłem się za słuchawki, z których mam mikrofon. Pewnie będzie to w grze, znaczy w filmiku słychać. Mario, byś ruszył pupę. Oż ty w mordę.
Artent.
Słucham.
Ale Mario był hydraulikiem.
On też jest hydraulikiem. On, penet on penetruje wszystkie rury.
Wszystkie rury w Rzymie. Uuu.
I skaczemy inną drogą niż Mario, gdyż my spadliśmy.
Tylko niech Mario nie zaryje głową w klocek, bo grzybek wyskoczy.
<laughs> Dokładnie.
Właź na punkt obserwacyjny.
Nie włażę na pół.
Właź! Artent! Właź!
Nie włażę, poczek- poczekam, aż Mario tam wlezie.
Właź! Nie, właź!
Dobrze, włażę.
Tak. O, i potem zrobimy skok do wody i kończymy ten odcinek.
Czy to było tak zbugowane, że ja nie widziałem, jak mój, moja postać włazi po budynku?
Nie wiem, ale ogólnie w tej grze jest najfajniejszym punktem to, że możesz włazić na wszystko, co tylko chcesz.
Dokładnie. I znowu trzyma te świecące jabłko!
La decisione spetta soltanto a te.
Tylko nie gryź, bo dentystów nie ma.
Basta che ti sbrighi. Dalla a me.
Rzuć.
Potrei farci ciò che vuoi in seguito.
Ta gra powinna dostać Oscara za efekty dźwiękowe.
Sta bene. Salta!
Dokładnie.
To jest genialne. Tak. Skok wiary, yeah!
Skacz! And fu!
I Assassin's Creed.
I teraz będzie... Ubisoft prezentuje! I orzełek.
O, nawet chmury w tru... W, przepraszam, to nie jest trójka, to jest Brotherhood. Nawet chmury w Brotherhoodzie dodali.
Ubisoft przedstawia.
Ogólnie czym dalej, tym budynki są mniej, bardziej dopracowane.
W tle widzimy Panteon. Assassin's Creed Brotherhood.
Ty chłopcie chyba Panteonu już nie widziałeś. Toż to Koloseum było. Znikło.
To był Panteon. Ty chyba coś dzisiaj paliłeś. A więc myślę, że na tym zakończymy nasz pierwszy odcinek. A więc komentujcie i subskrybujcie. Pozdrawiam, Artent i siema.
Ellano!